Cześć, witajcie kochani w nowym odcinku z serii Mierzymy. Dzisiaj zapraszam Was na duży przegląd kardiganów. Zaczęło się wszystko, że robiąc zamówienie z Reserved na wyprzedaży wpadło mi w oko naprawdę sporo fajnych kardiganów i stwierdziłam, że dobrze, może wyodrębnię ten odcinek i zamówię jeszcze z innych sklepów. Także mam tutaj sporo do pokazania, zarówno w krótszych wersjach, dłuższych, cieniutkich, grubszych. Starałam się tutaj znaleźć najładniejsze z tych kilku sklepów właśnie, w których robiłam teraz zakupy. Tutaj na pasku będziecie mieć podzielone właśnie na każdy sklep, więc możecie przejść do swojego ulubionego. Filmy z serii Mierzymy pojawiają się tutaj raz w tygodniu zazwyczaj, czasami trochę częściej, także jeśli lubicie właśnie taką tematykę modową, lubicie haule ubraniowe, takie przeglądy ubrań czy stylizacje, to zachęcam do subskrypcji, żeby być na bieżąco z tymi filmikami. Zacznijmy, słuchajcie, od marki Reserved, ponieważ od tego się zaczęło właśnie i mam tutaj pierwszy kardigan na sobie swoją drogą. Wszystkie zamówiłam w rozmiarze M, także tutaj nie będzie żadnej różnicy, wszystko jest dosłownie w tym samym rozmiarze, niektóre są większe, niektóre mniejsze. Pierwszy kardigan mam na sobie, kosztował 100 zł, skład to 100% akryl i to jest połączenie kolorystyczne, taki krem, beż, taki ładniutki bardzo, z zielonym butelkowym i wygląda to naprawdę bardzo fajnie. Guziki też ma ładne, takie ala marmurkowe, brązowo-beżowe i wygląda to super. Jeśli chodzi o sam krój, no to mam wrażenie, że w ogóle większość krojów, właśnie większość kardiganów są raczej oversize'owe. No tutaj jak widzicie mam sporo luzu, zarówno jeśli chodzi o rękawy, które są luźne, no ale także tutaj środek. Sięga mi, jak widzicie, do bioder ten kardigan. Wygląda ładnie, ładnie się układa, nie odkłada się ten materiał, chociaż sama wolałabym go nawet zamówić w mniejszym rozmiarze. Tutaj jak widzicie jest opuszczone trochę ramię. No wygląda naprawdę ładnie, ma ładny wzór. Troszeczkę różni się kolorystycznie, mam wrażenie, tutaj na żywo niż na stronie. Miałam wrażenie, że będzie ciemniejszy, bardziej beżowy, taki brudno-beżowy, a to jest taki właśnie jaśniutki kremik. Materiał ogólnie jest raczej grubszy, ale nie jest jakoś bardzo ciepły. Mam wrażenie przez to, że właśnie jest on raczej taki ażurowany, jest sporo otworów, no to jednak ten wiatr się przedostaje. No więc wcale bym nie powiedziała, że on będzie najcieplejszym z tych kardiganów, ze względu właśnie na te otwory, ale jest bardzo przyjemny, milutki, nie gryzie, fajnie się w nim czuje, dobrze się układa, więc tutaj jak najbardziej polecam, także zobaczymy, jak będzie z resztą. Ten sweter wydawał mi się niesamowicie słodki na stronie, ze względu właśnie na tę aplikację, na te kwiaty. Kolor jest fajny, stonowany, zielony, trochę jak tutaj te ściany. Kosztował 80 zł, przeceniony ze 120, a skład to 73% akrylu i 27% poliamidu. Jest raczej takiej średniej grubości, bardzo gęsty, jakby taki, mam wrażenie, dwuwarstwowy.
I faktycznie jest niesamowicie ciepły dzięki temu, ale jest przy tym bardzo lekki, niewyczuwalny na skórze, też nie gryzie, jest przyjemny, ma ładny wzór. Krój też lekko oversize'owy, ale bardziej mam wrażenie, że te rękawy są luźniejsze, też z opuszczonym ramieniem, a tutaj też jest trochę luzu właśnie na środku, ale nie aż w takim dużym stopniu. Z tyłu tak samo wzór jest obecny, są ściągacze, fajnie to wygląda. Ten mi się jak najbardziej podoba. Tutaj zarówno bardzo klasyczny kolor, jak i wzór, warkocz. Kosztował także 80 zł, przeceniony za 120, zdecydowanie cieńszy niż poprzedni, ale też jest gęsty i też jest cieplutki. Właśnie są bardzo długie rękawy, takie miłe, możemy sobie tutaj zawinąć. Bardzo klasyczny, zarówno kolor, jak i wzór, więc będzie pasował tak naprawdę do wszystkiego na dobrą sprawę. I jak widzicie, model też jest bardziej dopasowany. Są dopasowane tutaj rękawy, jest odrobinę luzu, ale raczej jest właśnie bardziej dopasowany, także tutaj w tułowiu i powiem szczerze, że takie dopasowanie znacznie bardziej mi się podoba niż właśnie te luźniejsze, które widzimy w kardiganach. I tak właśnie wybrałam rozmiar mniejszy niż normalnie wybieram w przypadku bluzek, bluz. Zazwyczaj jednak sięgam po L-ki. Tutaj już wiedziałam, że te modele będą duże, dlatego wzięłam M-ki, ale właśnie no, to jest pierwszy taki, który faktycznie dobrze się w nim czuję. W poprzednich bym najchętniej wzięła właśnie mniejszy rozmiar jeszcze. Tutaj podoba mi się, nic nie gryzie, wzór jest tylko z przodu, z tyłu jak widzicie plecki są gładkie, a guziki troszeczkę mi się tutaj gryzą, ponieważ one są takie żółtawe i faktycznie są przez to bardzo widoczne. Wolałabym, jakby były tutaj szare, żeby to się bardziej zlewało, ponieważ tutaj kolorystycznie tak nie do końca mi pasuje. Nie tylko podoba mi się dopasowanie, ale także długość. Uwielbiam właśnie długość taką, która się kończy tutaj tuż nad spodniami. Mam wrażenie, że taka długość kardiganu jest najbardziej korzystna dla figury, że właśnie nie są takie opadające, chyba że już chcemy jakiś taki dłuższy, konkretniejszy, ale z takich właśnie sweterkowych to mam wrażenie, że taka długość jest najlepsza. Ten, mam wrażenie, że to już jest taki typowy babciny kardigan i to jest totalnie mój vibe, bardzo mi się podoba i też kolorystycznie wypada fajnie. Ten jest jakby takim przybrudzonym, kremowym odcieniem, ma fajny wzór, urocze bardzo guziki, które są w kształcie kwiatków. Wygląda to naprawdę fajnie. Ten, jak widzicie, jest luźniejszy, zarówno tutaj na środku, jak i rękawy, więc tutaj dla mnie byłby korzystniejszy zdecydowanie mniejszy rozmiar. Na długość troszeczkę skrócona z przodu, z tyłu jak widzicie wzoru nie ma, jest raczej luźniejszy i tutaj też taka średnia grubość rękawów. We wzorze są co prawda takie ażurowe otwory, ale bardzo drobne, więc faktycznie nie czuję tutaj, żeby jakkolwiek zimne powietrze się dostawało.
Więc tutaj spokojnie, ten akurat będzie bardzo cieplutki. No nie wiem, jakoś tak mam wrażenie, że ten kolor mnie bardzo ożywia i się niesamowicie dobrze czuję. Także tutaj też kolejny hit. Poprzedni kardigan dostaniecie także w różowym odcieniu. Oczywiście linki do wszystkich rzeczy, o których Wam mówię, znajdziecie na dole w opisie i tam po kliknięciu w ten konkretny to zobaczycie także właśnie inną wersję. Następny występuje także w odcieniu białym oraz szarym. I tutaj kolorystycznie niby właśnie ten sam kolor, co poprzednio. Mało się różni tak naprawdę, trochę ciemniejszy, ale już troszeczkę gorzej się w nim czuję. Nie do końca podoba mi się tutaj krój właśnie tego swetra, jak on się układa. Mam wrażenie, że tego materiału jest stanowczo za dużo i przez to tutaj się dziwnie marszczy właśnie w talii, tutaj po bokach tak naprawdę całej sylwetki. No też są opuszczone rękawy, są luźne, to jest taki standardowy jakby prążkowany sweter. Ma fajne, gładkie i też właśnie sweterkowe tutaj guziki. I wydawał mi się właśnie fajny, taki klasyczny, taki elegancki, wiecie, bardziej sweter, ale jednak to nie jest mój vibe. Więc jeśli lubicie taki styl, na modelce wyglądał bardzo ładnie, to bierzcie śmiało, jakoś tak do mnie to nie pasuje, wolę jakieś, jak coś się dzieje tak naprawdę, ale dlatego staram się tutaj dobrać różne, zarówno w jakieś wzory, także różne kolory, żeby po prostu każdy mógł znaleźć coś dla siebie. Także jeśli coś faktycznie znajdziecie, coś Wam wpadnie w oko, piszcie na dole w komentarzach. Ja lubię, jak się dzielicie z tym, czy coś kupiliście z mojego polecenia, czy nie. Tutaj cena to 70 zł, przecenione ze 100 zł. Ogólnie wykonanie jest fajne, jest bardzo elastyczny, przyjemny, ale tutaj po prostu wybrałabym zdecydowanie jeszcze mniejszy rozmiar i sprawdziła właśnie S w przypadku tego konkretnego modelu. Kolejna pozycja to taka szaro wpadająca w błękitne tony, bardzo korzystny kolor. Kosztował 80 zł, był przeceniony ze 120, występuje także w odcieniu różowym i takim jakby zgniło-zielonym, <laughs> takim ciepłym odcieniem zieleni, ciemnej. Krój, powiem szczerze, mimo tego, że jest naprawdę bardzo luźny, tak mi się podoba. Podoba mi się ten vibe. Fajnie, zdecydowanie leży. Bardzo luźne rękawy, które są zwężone tutaj ściągaczami niezbyt dużymi. Są długie te rękawy, więc możemy sobie spokojnie zawinąć ręce, żeby nam było ciepło, ale tutaj właśnie jest bardzo luźny na środku. Jest taki jakby szeroki, ale ładnie się tutaj po bokach, jak widzicie, układa. Nigdzie się nie fałduje, tylko po prostu idzie prosto w dół, troszeczkę jest jakby dłuższy na bokach i mega mi się podoba. Ładne guziki, one są dopasowane identycznie kolorystycznie. Mamy tutaj takie wycięcia. No, musicie przyznać, że ten zdecydowanie lepiej się układa i kolorystycznie też bardzo mi pasuje. Lubię właśnie ogólnie szarości. Ta wpada delikatnie w błękit, ale jeszcze bym nie powiedziała, że jest To właśnie błękitny sweter, ale tutaj sobie porównajcie właśnie z poprzednim. Widać właśnie obok, że jest to taka nuta błękitu, ale jeszcze nie do końca, więc moim zdaniem bardzo korzystny kolor praktycznie dla każdego, ale w szczególności dla blondynek. Jakoś lubię blondynki właśnie w niebieskim odcieniu, dlatego też może mi się aż tak bardzo podoba. Na średniej grubości nie jest aż taki super gęsty, ale nie ma żadnych otworów, jest mega cieplutki, nic nie gryzie. Tutaj tylko jest taki dosyć spory otwór właśnie, spory dekolt, ale tak to wygląda naprawdę świetnie. Kardigan ze wzorem. On występuje także w wersji beżowo-czarnej i też wygląda naprawdę świetnie. Kosztował 90 zł, był przeceniony ze 120 i ma przepiękny naprawdę wzór. Jest to połączenie beżu z takim bardzo stonowanym i jasnym brązem. Jest gęsty, ale właśnie taki super cieniutki, ale powiem Wam, że naprawdę przyjemny. Ma ładne brązowe guziki, matowe, stonowane. Jest to fajny, klasyczny wzór, który nie wyjdzie z mody, może długo wisieć w szafie, właściwie właśnie być złożony w szafie, ponieważ kardiganów, swetrów nie powinniśmy wieszać na wieszakach, żeby się nie rozciągały. Co prawda to nie jest taki klasyczny sweterkowy właśnie kardigan jak te pozostałe, ponieważ ten jest taki gładszy, ale dalej właśnie taki dzianinowy i wygląda naprawdę super. Bardzo ładny wzór, fajny też krój. Jak widzicie, jest idealny. Lekko luźnawy, ale tutaj fajnie dopasowany, ładnie leży, nie ma zbyt dużej ilości materiału. Też jest opuszczone ramię, ale wygląda naprawdę bardzo fajnie i korzystnie na mojej figurze. I to jest też jeden z takich fajniejszych tutaj, bym powiedziała, który chętnie zostawię w swojej szafie. Następny sklep to answear i na answear zamówiłam kardigany z Mango, z Medicine i z marki Noisy May. I to jest marka, którą ostatnio zamówiłam, kamizelkę z tej marki ostatnio zamówiłam do filmiku ze stylizacjami świątecznymi i była rewelacyjna, dlatego stwierdziłam, że sprawdzę jeszcze kilka innych pozycji, a faktycznie ze sweterków mieli ogromny wybór. Ale właśnie tutaj zaczęłam od Mango. To jest taki klasyczny, szary kardigan, dosyć wysoki, jak widzicie, taki bardziej o kroju sweterkowym i ma więcej guzików niż standardowe, zazwyczaj jest o jeden mniej. Kosztował 90 zł, był przeceniony ze 160 i występuje także w wersji lekkiej, takiej pastelowej, żółtej. Też wygląda bardzo fajnie. Akurat to nie jest mój vibe, takie zapięcie aż tak wysoko, wolę właśnie te niższe, bardziej wykrojone, ale klasyczny właśnie szary, który będzie pasował do wszystkiego. Guziki mamy brązowe, jeśli chodzi o dopasowanie, tak jak widzicie, jest trochę luzu, bardziej właśnie w rękawach jest to widoczne, tutaj się fajnie układa na środku, troszeczkę tylko na boku widać właśnie tą większą ilość materiału. Nie jest to na pewno najlepiej układający się kardigan, ale nie wygląda <laughs> zdecydowanie źle. Jeśli chodzi tutaj o grubość, no to bym powiedziała, że raczej jest to taki cieńszy Jest w miarę gęsty, wydaje się ciepły, ale nie jest to taki gruby kardigan jak pozostałe, ale niestety tutaj ten sweterek mnie gryzie. Czuję po prostu miejscowo, a dopiero mam chwilę na sobie, a im dłużej, tym po prostu chciałabym jak najszybciej pewnie z niego wyskoczyć, więc akurat tego nie polecę osobom, które mają wrażliwą skórę. Ten różowy zamówiłam ze względu na to, że miałam wrażenie, że to jest coś innego niż reszta, którą zamówiłam i też odczuwam tutaj taki mocny babciny vibe ze względu właśnie na takie wypukłe tutaj kwiatuszki, ale wygląda moim zdaniem naprawdę uroczo. Kosztował 90 zł, był przeceniony ze 140. Jeśli chodzi o dopasowanie, no to ma zdecydowanie luźniejsze tutaj rękawy, jak widzicie one są naprawdę takie obszerne, ale fajnie tutaj się zwężają na rękawach, nie czuję tego nadmiaru materiału, więc ogólnie jest ok. Tutaj jest w miarę dopasowany, troszeczkę tutaj ten materiał się odkłada, ale nie jakoś znacząco. Wydaje mi się, że bardziej bym wolała go w mniejszej wersji w moim przypadku, ale wygląda super i mega ożywiający kolor. Lubię się właśnie w takich odcieniach różu, ponieważ on jest taki stonowany, to nie jest taki cukierkowy, taki wpadający nawet mam wrażenie trochę w ciepłe tony, w takie lekko brzoskwiniowe, że nie jest to taki oczywisty różowy kolor i moim zdaniem wygląda naprawdę świetnie. Teraz właśnie kardigany z marki Noisy May i akurat pierwszy to powiem szczerze, jest dla osób, które lubią warstwy, które lubią kardigany, ale jednak jest im raczej ciągle ciepło, ze względu na to, że tutaj tego materiału jest mało, jest bardzo cieniutki, też ma krótsze rękawy, jak widzicie, takie bardziej 3/4. Wygląda fajnie, ale faktycznie on jakoś za dużo ciepła nam raczej nie da. Kosztował 80 zł, był przeceniony 150, bo występuje także w szarej wersji. Tutaj na sobie mam taką ekri, lekko jakby melanżową, mam wrażenie, że jest tutaj trochę takiej różowawej nitki i takie ciemniejsze beżowe guziki. Fajnie się układa, jest lekko oversize'owy, tutaj na tułowiu jest po prostu idealnie i jest trochę luzu właśnie na rękawach, one są raczej takie obszerne. I tutaj ten środek, zarówno właśnie z przodu, jak i z tyłu jest lekko prążkowany. Tutaj są bufki lekkie na rękawach, fajnie się to układa, no i to jest pierwszy kardigan, który faktycznie ma tutaj ramię w dobrym miejscu, w sensie nie ma opadających ramion i mam wrażenie, że dzięki temu właśnie wygląda niesamowicie uroczo i korzystnie, ponieważ kardigany czasami potrafią wyglądać smutno ze względu na to, że mają jednak ten vibe taki opadających ramion, tutaj właśnie czegoś takiego nie ma. Właśnie dzięki temu jest to jeden z ładniejszych kardiganów według mnie do tej pory. Ten model, jak widzicie, jest taki bardziej narzutkowy, bez żadnych guzików, tak żeby właśnie narzucić kolejną warstwę na siebie. I ja akurat, szczerze mówiąc, wolę właśnie te mniejsze, takie zgrabniejsze niż takie duże. Co prawda mam jeden, ale taki ażurowy, mam wrażenie, że on wtedy tak bardzo sylwetki nie poszerza. Lubię właśnie takie obszerne rzeczy, ale raczej u osób, które z natury są drobne, a w przypadku mojej figury jakoś mam wrażenie, że Może nie tyle nie wygląda korzystnie, co po prostu mam wrażenie, że mnie takie kroje mocno poszerzają. Ten kardigan kosztuje 80 zł, jest przeceniony ze 160. Tutaj mam wrażenie, że rękawy są zbyt krótkie. O ile jak tak stoję, to jest ok, ale właśnie podwijając, mam nadgarstki tutaj na wierzchu, no a w przypadku poprzednich modeli czegoś takiego nie było. Tutaj faktycznie on się mocno podciąga do góry. Tutaj jest jego bardzo dużo, ma przepiękny kolor, dlatego też go wybrałam. Uwielbiam bordowy odcień, jak widzicie, fajnego charakteru dodaje do takiej zwykłej stylówki, czyli białego topu i jasnych jeansów, ale niestety to nie jest krój dla mnie, właśnie taki mało korzystny, ale wiem, że znajdzie wielu fanów, dlatego też chciałam Wam tutaj coś takiego w tym filmiku pokazać. Jest nieco większy niż te ulubione, które mierzyłam do tej pory, ale moim zdaniem wygląda naprawdę korzystnie. Kosztował 100 zł, przeceniony ze 160. To jest niby model biały, ale na stronie przynajmniej wygląda na śnieżno-biały, ale faktycznie jest to taka złamana biel, czy już nawet ecru bym powiedziała. Występuje też w czarnym kolorze. Jeśli chodzi o guziki, no to one są czarne, takie matowe i wygląda to korzystnie, jest taki mocny kontrast. Jest dłuższy, ale właśnie wygląda fajnie i mimo luzu nie odkłada się za bardzo ten materiał i fajnie tutaj leży na środku. Rękawy też są luźniejsze, tutaj mogłyby być węższe, bardziej przy nadgarstkach, że bardziej tutaj by były zwężane, by było lepiej, ale no, to jest moje czepianie się tak naprawdę. Długie rękawy, właśnie, które możemy sobie zawinąć i jak bierzemy ręce do góry, nie ma nadgarstków na wierzchu, także to jest to, o czym właśnie mówiłam. Tutaj rękaw jest właśnie tak na skos, więc też nie ma takiego efektu opadających ramion i wygląda korzystnie. Tutaj jestem jak najbardziej za, ten niesamowicie mi się podoba. To jest taki grubszy splot, bardziej prążkowany, ale nie ma żadnych przerw, jest dosyć gruby, cieplutki, bardzo przyjemny, także polecam. Następnie dwa kardigany z marki Medicine i one oba są właśnie takie bardziej obszerne, duże, niezapinane. Pierwszy jest w takim splocie warkoczykowym w beżowym kolorze, kosztował 90 zł, przeceniony ze 140 i występuje także w wersji czarnej oraz szarej, także jest fajny wybór. Ma, powiem szczerze, że fajny krój, mimo że jest taki duży, troszeczkę tutaj może optycznie poszerzać w biodrach, ale właśnie takie duże kardigany mają jednak do tego tendencję, tym bardziej jeśli się kończą właśnie tak mniej więcej od tej wysokości ku dołowi, ponieważ one wtedy są takie tutaj zaokrąglone, ale mam wrażenie, że korzystniej wygląda niż po prostu ten bordowy, który wcześniej mierzyłam. Mam bardzo ładny wzór, tutaj się układa fajnie w biuście, to mi się podoba. Raczej takie dopasowane rękawy, co też jest fajne, ponieważ tu jest taki obszerny, a te rękawy są, jak widzicie, takie dopasowane, jest opuszczone ramię, wygląda <laughs> bardzo fajnie, także jeśli lubicie taki styl, to zwróćcie naprawdę uwagę. To jest grubsze włókno, rzadszy splot, więc jakby delikatnie prześwituje skóra pod spodem, ale te otwory nie są na tyle duże, żeby tutaj jakkolwiek wiatr wchodził, wiecie, w te rękawy i jest naprawdę cieplutki, więc polecam. Nie wiem czemu, ale tutaj mam taki lekki vibe bezdomnego człowieka, ponieważ jest to taki bardzo gładki sweter, luźny, Bezkształtny, że wygląda po prostu, jakbyśmy mieli na sobie koc. Jeśli to jest wasz vibe, spoko. Ja akurat się w tym za bardzo nie czuję. On kosztował 70 zł, był przeceniony ze 120, występuje też w jasnym szarym odcieniu, może wtedy będzie lepiej, ale tutaj właśnie ten kolor, może przez to, że ten kolor jest niekorzystny, ale faktycznie ten krój jest naprawdę prosty, tutaj ma takie otwory, no faktycznie jakby się tak zarzuciło kocyk, a ja często chodzę w kocyku po domu, <laughs> więc wiem, o czym mówię. Bardzo dopasowane rękawy z opuszczonym ramieniem, nie ma jakoś wcale dużo luzu, ale właśnie coś w tym kroju jednak jest takiego, co daje mi ten vibe. Dajcie mi znać, co sami o nim myślicie. Następny sklep to Mohito i na początek mam jeden z bardziej uroczych swetrów, głównie przez te zdobione guziki w takim kształcie jakby kwiatów z cyrkoniami. Wygląda to niesamowicie. Ten sweterek występuje w dwóch wersjach kolorystycznych i szczerze mówiąc zastanawiałam się nad zamówieniem obu, ponieważ tak mi się podobało. Tutaj mamy beż właśnie z paskami białymi i czarnymi. Ogólnie to jest taki bardziej brudny, biszkoptowy beż, bym powiedziała. A był dostępny także w wersji takiej kremowej z paskami tutaj z czerwieni oraz chyba zieleni. Tak mi się wydaje na stronie, jak patrzę, że te paski były zielone albo takie ciemniejsze po prostu. Kosztuje 100 zł, przeceniony jest ze 140 i wygląda naprawdę fajnie. Jest taki dobrze zrobiony, grubszy, porządniejszy. Fajne ma takie elementy. Właśnie tu jest taki warkoczykowy wzór na środku. Rękawy są gładkie, oprócz takiego cieniutkiego paska właśnie warkocza tutaj po bokach, a jak prezentuje się tył, jest całkowicie gładki. Nie wiem, jakoś bardzo mi się podoba, mimo że jest wyższy, jak widzicie ma 4 guziki, więc jest automatycznie tutaj wyżej zapięty, tak jak ten jeden z modeli z Mango, ale bardzo mi się podoba, jak leży. Jest właśnie taki idealnie luźny, niezbyt luźny, nie osadza się nigdzie materiał, fajnie zrobiony. Tutaj jest bardzo gęsty, zarówno na rękawach, jak i na środku. Może nie jest najgrubszy, takiej średniej grubości bym powiedziała, ale niesamowicie cieplutki i mega korzystny dla figury. Także jeden z fajniejszych tutaj pozycji w tym filmie. Co bardzo tutaj nie szalałam ze wzorami, tak naprawdę tylko 3 wybrałam we wzory. Ten ma wzór twarzy i wygląda bardzo fajnie. Ja lubię ogólnie ten motyw, może już troszeczkę oklepany i sporo takich rzeczy było, ale jakoś spodobał mi się bardzo. Jeszcze występuje w wersji czarnej z białą jakby nitką i z takimi właśnie złotymi klamrami. Fajnie to wygląda, z klamrami, guzikami. Kosztuje 100 zł, przeceniony ze 140. Jeśli chodzi o krój, raczej taki wyższy, bardziej zabudowany, sweterkowy, ale jak widzicie ma 3 guziki, po prostu są większe odstępy. Bardzo dopasowany tak naprawdę. Jest troszeczkę luzu, ale nie za dużo i to jest właśnie taki gęsty, ale o cieniutkiej nitce materiał i dwuwarstwowy.
Bardzo porównałabym do tego tutaj, ale mam wrażenie, że ten jeszcze jest cieplejszy i jest niesamowicie miękki. To jest taki bardzo przyjemny, gładki materiał, mega mi się podoba, zarówno jeśli chodzi o wzór, krój, jak i także ten materiał. Dlatego jeśli lubicie właśnie takie wzorzyste materiały, wzorzyste swetry, to zwróćcie na niego uwagę. Chciałam też dodać troszeczkę koloru w tym filmiku i teraz mam taki pomarańczowy kardigan, kosztował 80 zł, przeceniony ze 140. Ten model, jak widzicie, jest i dłuższy, i bardziej oversize'owy. Mamy tutaj 4 guziki, tak samo złote właśnie jak w przypadku poprzedniego. I występuje jeszcze w jednej wersji kolorystycznej, takiej malinowej bardziej, różowej ogólnie. Jeśli chodzi o krój, jak widzicie, jest luźny tutaj zarówno na środku, jak i także rękawy są bardzo obszerne. Niestety troszeczkę mi gryzie, czuję tutaj w rękach, więc nie jest to sweterek dla mnie. No a jeśli chodzi o krój, no to radziłabym wybrać jeszcze <laughs> mniejszy rozmiar, jeśli macie możliwość i jesteście zainteresowani, ponieważ wtedy mam wrażenie, że po prostu będzie wyglądał korzystniej. Jeśli chodzi o materiał, to on jest właśnie prążkowany na rękawach, na całym tutaj tułowiu. Ogólnie wygląda ładnie, ma fajny kolor, lubię pomarańczowy, <laughs> przez Mateusza troszeczkę, ale niestety krój nie dla mnie. To jest jeden ogólnie z cieńszych sweterków tutaj, ale jest bardzo gęsty, więc wydawał się ciepły, ale faktycznie nie jest zbyt gruby. Następnie na koniec sklep Sinsay. Tutaj też mam trochę koloru, na początek w postaci takiego żółtego, pastelowego swetra, który kosztował jedynie 50 zł, był przeceniony z 60. Ogólnie też byłam ciekawa, jak będą wypadały te swetry Sinsaya w porównaniu z resztą, ponieważ jednak cenowo tutaj się mocno wyróżniają, jak ogólnie ubrania tej marki, a czasami naprawdę pojawiają się perełki. Ostatnio w ostatnich haulach naprawdę znalazłam sporo fajnych rzeczy. Ten sweterek występuje też w wersji białej oraz liliowej. Liliowa mi się bardzo podobała, ale była wyprzedana, jak robiłam zamówienie, ale może znajdziecie na przykład stacjonarnie. Ogólnie model jest bardzo oversize'owy i tutaj taki opadający po bokach, więc faktycznie bardzo podkreśla tutaj szerokie moje biodra. <laughs> Jakby tutaj kieruje uwagę i sprawia, że ogólnie figura wygląda bardziej jak gruszki niż klepsydry, więc nie do końca mi się to podoba, to nie jest mój vibe. Kolorystycznie wygląda pięknie, naprawdę ja lubię taki odcień i też ma ładny wzór. Ogólnie jest tutaj właśnie warkoczykowy na środku, z tyłu jest całkowicie gładki i tak samo tutaj boki takie jakby lekko prążkowane. Taki delikatniejszy splot, ale o grubej nitce, więc ogólnie grubość swetra jest spora i jest naprawdę cieplutki, ale po prostu mam wrażenie, że jakby model jest niekorzystny. Być może jakbym wsadziła na przykład spodnie, może sprawdzimy to, byłoby lepiej, ale ogólnie jest taki luźniejszy, więc jeszcze wybrałabym na pewno mniejszy rozmiar, jeśli bym się decydowała zostawić, ale nie podoba mi się tutaj to zakończenie, więc akurat nie dla mnie, ale może Wam wpadnie w oko. Następnie butelkowy sweter kosztował 50 zł, był przeceniony z 70. Tutaj charakterystyczne są bardzo guziki, które są cyrkoniowe i na środku jest perełka. Bardzo ozdobne, ładnie wyglądają, ale jak widzicie, sam sweterek się tutaj rozchodzi na tych guzikach i jakby Te guziki były w powietrzu, jakby tylko tutaj nachodził materiał. Nie do końca mi się to podoba, wolę jak są jednak nałożone. Wydaje mi się, że tak to wygląda lepiej. Jeśli chodzi o sam krój, jak widzicie, jest bardzo luźny tutaj na środku, rękawy tak samo i tutaj tak są bardzo sterczące, widzicie to? Nie podoba mi się tutaj z tego materiału za dużo. Ogólnie właśnie krój mam wrażenie, że jest za bardzo zabudowany, jest wysoki ten sweter, a ze względu na kolor jest po prostu taki bardzo przytłaczający. Jest niesamowicie gruby, bardzo ciepły, minimalnie go czuję na skórze. Może jakoś bardzo mnie nie drapie, ale po prostu jest odczuwalny dla mnie, więc nie do końca. I on jest jakby lekko włochaty, co też nie do końca lubię w przypadku swetrów, więc akurat ten nie dla mnie, ale może Wam właśnie wpadnie w oko. Ten kardigan dostaniecie także w wersji czarnej. Ten, który mam na sobie, występuje i w czarnej, i w takiej karmelowej. Kosztował 50 zł, przeceniony z 60 i ten jest taki typowo włochaty, futrzany, ale taki przemiły, fajny. I ten też ma znacznie lepsze dopasowanie, jak widzicie. Nie jest oversize'owy, tutaj troszeczkę mi tylko odstaje materiał, ale raczej jest taki bardziej dopasowany, czarne, zwykłe guziki, ale no taka klasyka po prostu. Jeśli lubicie w ogóle takie kardigany, sweterki, no to to jest coś fajnego, co możemy narzucić praktycznie na wszystko, tym bardziej w takim kolorze, więc też fajny klasyk do posiadania w swojej szafie, tym bardziej, że leży naprawdę dobrze, a za taką cenę to czego chcieć więcej. Na koniec taki szary klasyk, który występuje także w wersji liliowej, żółtej i takiej lazurowej, bym powiedziała, taki żywy niebieski kolor. Kosztował 50 zł, był przeceniony z 60. Co jest tutaj ciekawe, co muszę dodać, to guziki są w kształcie dinozaurów. To są T-Rexy po prostu. Nie wiem, jakoś tak się uśmiechnęłam, jak wyciągałam ten sweterek właśnie, wiecie, z paczki, ponieważ nie zauważyłam tego na zdjęciu na modelce, a też nie ma nic opisanego, ponieważ często jak są jakieś takie akcenty, no to jest właśnie informacja, że jest to kardigan z ozdobnymi guzikami czy coś takiego. Tutaj czegoś takiego nie było, więc po prostu mnie to troszeczkę nie tyle zszokowało, co było dla mnie fajną niespodzianką, ponieważ akurat taki element mi się podoba. Wiem, że to nie będzie dla każdego, ale moim zdaniem zawsze jest coś innego, a że one są srebrne, te guziki, więc nie są zauważalne na pierwszy rzut oka, trzeba się przypatrzeć, więc jest to naprawdę fajne. Tutaj ogólnie, jak widzicie, dopasowanie jest raczej takie konkretniejsze, nie jest za bardzo luźny, troszeczkę na tułowiu, dopasowane rękawy dłuższe, jak widzicie, średniej grubości, ale taki gęsty, cieplutki, niestety gryzący, więc jeśli macie wrażliwą skórę, to Wam tutaj tego sweterka nie polecę. Niby szary klasyk, ale jak widzieliście, na przykład w moim przypadku beżowe znacznie lepiej wyglądały, a tutaj wyglądam tak szaro i mdło, więc ja raczej stawiam po prostu na tego typu właśnie kardigany, ale dajcie znać, który Wam się spodobał najbardziej tutaj i czy podobał Wam się filmik. Będzie mi miło, jeśli zostawicie tutaj ślad po sobie. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!